Poznań. Miasto nieodłącznie związane z historią mieszanych sztuk walki. To właśnie tutaj Karol Matuszczak, pasjonat M M A, postawił fundamenty pod prężnie rozwijający się obecnie sport. W tym miejscu powstał również jeden z najmocniejszych klubów M M A w Polsce, Ankos Zapasy. Teraz, piętnaście lat po historycznej walce Karola Matuszczaka z Tomaszem Jamrozem, Konfrontacja Sztuk Walki, największy w Polsce promotor, zawita ze swoim produktem do stolicy Wielkopolski. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej przygotowaniom do trzydziestej gali K S W, która odbędzie się za moimi plecami. Cofniemy się także w przeszłość o dwa tygodnie, aby zdać Wam relację z debiutu czeczeńskiej organizacji Absolute Championship Berkut w Polsce. Ja nazywam się Dominik Durniat, a Wy oglądacie Rocks Raport.
Mairbek Kasijew, właściciel Absolute Championship Berkut, swoją ekspansję na zachód rozpoczął od Polski. Na tę okazję we współpracy z Besem Gurem Ebeldijewem przygotował świetną kartę walk. Kolejnym ukłonem w stronę kibiców była darmowa transmisja online, która w kluczowym momencie przyciągnęła przed ekrany monitorów prawie dwadzieścia tysięcy widzów. Z jedenastu walk, które odbyły się w płockiej Orlen Arenie, wszystkie zakończyły się przed czasem. Dziewięć z nich w pierwszej rundzie. Mimo wyniku sugerującego jednostronność pojedynków, nie brakowało w nich dramatyzmu i zaskakujących zwrotów akcji.
Pomimo sporych nakładów finansowych na promocję wydarzenia, publiczność zawiodła. Niewątpliwie nie pomógł brak lokalnych zawodników na rozpisce. W dodatku pokaźnych rozmiarów Orlen Arena jest prawdopodobnie za dużym obiektem do wypełnienia w mieście, które nie posiada czołowego klubu M M A. Zastrzeżenia budziła praca sędziego Piotra Michalaka w walce pomiędzy Rasulem Albaskanowem i Iwanem Andruszenką. Sędzia najpierw wykonał gest kończący pojedynek, później kolejny sygnalizujący dyskwalifikację, aby ostatecznie wznowić pojedynek pod naciskiem narożników obu zawodników. Spóźniona była również reakcja sędziego Łukasza Bosackiego w pojedynku Janusza Staszewskiego, przez co jego przeciwnik zmuszony był przyjąć dwa niepotrzebne ciosy więcej. Drobne niedociągnięcia nie przeszkodziły czeczeńskiemu promotorowi w pozostawieniu po sobie korzystnego wrażenia. Przygotowane atrakcje zapewniły fanom rozrywkę na wysokim poziomie. Pozostaje nam jedynie wyrazić nadzieję, że słaba frekwencja w Płocku nie wpłynie na plany Kasijewa i dojdzie do drugiej gali A C B nad Wisłą.
Беркут турнир Гран-при ай си би Absolute Championship Беркут.
K S W za niedługo, parę dni zostało. Yy, Chłopaki już zakończyli swoje przygotowania, są w mega sztosie, w mega gazie. Nie, nie widziałem wcześniej, żeby, żeby byli w takiej formie, także na pewno będzie, wszystkie trzy ręce będą w górze, Raja, Gamera i, i Borysa. Innej możliwości nie widzę. Tak jak przetrenowali ten okres, to, to naprawdę chylę czoła i, i, i już się nie mogę doczekać, kiedy, kiedy, kiedy zaczną walczyć. Także, także będzie się działo.
Oficjalne ogłoszenie gali K S W w Poznaniu zwyczajowo spotkało się z falą mniej lub bardziej uzasadnionej krytyki. Główne zarzuty wobec federacji to absurdalnie wysokie ceny biletów oraz odjęcie jednej walki z karty wstępnej. Niespełniona została również deklaracja, że zwycięzca amatorskiego Pucharu K S W wystąpi na trzydziestej gali organizacji. Właściciele K S W odpowiedzieli na krytykę, konstruując prawdopodobnie najlepszą sportowo kartę walk w historii organizacji. Wielu zawodników stanie przed największym wyzwaniem w karierze. Gwoździem programu będzie walka Borysa Mańkowskiego z Rosjaninem Michaiłem Carewem. Przeciwnik tajsmańskiego diabła zwyciężył pięć ostatnich pojedynków, w których żaden z jego przeciwników nie dotrwał do drugiej rundy.
Według mnie Michał Carew na pewno ma niebezpieczną stójkę.
Trzeba się obawiać głównie jego niskich oraz średnich kopnięć, ale trzeba być po prostu czujnym, nie dać się złapać w tą jego grę, nie dać się złapać na jego kontrę, ponieważ cały czas próbuje wyczekiwać, dosyć dobrze yy, trzyma w dystansie i kontroluje ten dystans. I jeżeli te, głównie te rzeczy yy, wyeliminuję, to znaczy, że wtedy zaczniemy grać w moją grę i będzie to walka pod moje dyktando i wtedy być może to ja będę właśnie lepszy w tej płaszczyźnie.
Mateusz Gamrot zmierzy się z bardziej doświadczonym, znanym z nokautującego ciosu Rodrigo Cavaliero. Uznawany za jedną z największych nadziei polskiego M M A, Gamer pewnie kroczy zwycięską ścieżką w kierunku coraz większych wyzwań sportowych.
Mamy wielu dobrych stójkowiczów w klubie, z każdym staram się stanąć w tej płaszczyźnie i, i powalczyć. No, w tej, w tej walce na pewno też podniosę rękawice w stójce, natomiast jak się nadarzy okazja, żeby sprowadzić tą walkę do parteru, to na pewno ją wykorzystam i tam będę rozgrywał swoje karty.
Pojawiają się pretensje do ciebie o to, że masz nie, nieefektowny styl walki. Czy co, co ty sądzisz na temat tych
No jest to opinia wielu ludzi, natomiast ja jestem sportowcem, dążę do wygrywania walk, wywodzę się z zapasu, więc moim stylem źródłowym są zapasy i wszystkich będę tłamsił zapaśniczo.
Czy to będzie najtrudniejszy przeciwnik w karierze któregoś z nich, czy nie, wszystko wyjdzie po walce. Może być najtrudniejszy, a może okazać się, że będzie najłatwiejszy, także yy, ja życzę im i wierzę w to, że to będą yy, ich najłatwiejsi przeciwnicy i tak będzie. Także, także tego, tego się będę trzymał.
Sławna strona internetowa do nas przybyła.
Na karcie walk pojawi się też inny poznański zawodnik, który swoim dominującym debiutem na gali w Szczecinie rozpalił kibiców królewskiej kategorii. Michał Włodarek, budzący trwogę swoją aparycją zawodnik klubu Wrestler dwadzieścia cztery, podejmie doświadczonego Szymona Bajora ze Spartakusa Rzeszów.
Lewy, prawy, unik na lewo, unik na prawo.
Teraz się będziesz bił z Szymonem Bajorem. Co możesz o nim powiedzieć?
Co mam o nim powiedzieć? Nie wiem, co mam o nim powiedzieć, bo nie obserwowałem.
Równie szybko skończysz?
Nie nastawiam się na to, nastawiam się na, na trzy rundy, pięć minut. Będę przygotowany na pięć. Eee, co się wydarzy, co się wydarzy, na co mi pozwoli, na co mi nie pozwoli. To jest waga ciężka, zobaczymy, co się będzie działo.
A wiemy, że masz świetny, świetną stójkę, szczególnie siłę ciosu. Wiadomo, że masz też bardzo dobre zaplecze zapaśnicze. Jak wygląda u ciebie z parterem, z brazylijskim jiu-jitsu?
No może ktoś to w końcu zweryfikuje.
A myślisz, że Szymon Bajer będzie do tego dążył? No on jest znany ze swoich umiejętności grapplerskich, więc...
No, no to niech spróbuje.
Dobrze, teraz jest, ciśnie się na usta pytanie, które chyba od, od wielu miesięcy ktoś ci, znaczy wszyscy o to pytają. Jak to jest możliwe, że ty jesteś na co dzień, ci co cię znają, tak miłym człowiekiem, uśmiechniętym od ucha do ucha, szczęśliwym, po prostu przemiłym, a jak wchodzisz do klatki, w ogóle jak już od momentu, kiedy jesteś w szatni, to po prostu się zamieniasz w totalnego freaka. Jak, jak to jest możliwe?
Się, się nakręcam, po prostu wiem, że to jest, to jest mój moment i ja tam idę po, po swoje. Idę po swoje, idę po zwycięstwo. Nakręcam się tak, że nie jestem, nie jestem w stanie ci tego opisać, nikomu nie jestem w stanie tego opisać. Ja już wiem, że po prostu wchodzę do klatki jak do siebie i tam już jest wszystko, co się będzie działo, musi być moje.
Jesteśmy w Szczecinie, w klubie Berserkers Team. Praktycznie zostało siedem dni do K S W. Dwóch zawodników z Berserkers Team, Rafał Moks i Kamil Gniadek. Obaj przeszli mocny okres przygotowawczy.
Rafał Moks stanie przed szansą zrewanżowania się Aslambekowi Saidowowi za przegrany w dwa tysiące jedenastym roku pojedynek. Jeden z czołowych zawodników Berserkers Team z determinacją dąży do odzyskania statusu pretendenta do pasa K S W, firmową gilotyną odprawiając kolejnych zawodników na swojej drodze.
Duże wyzwanie również przed Karoliną Kowalkiewicz i Anzorem Azijewem. Zawodniczka Gracie Barra Łódź zawalczy z wysoko notowaną Kalindrą Farią. Trenujący w Ankos zapasy Czeczen stanie w szranki z kończącym większość swoich pojedynków przez poddania Kleberem Koike Epstem z Japonii. Tego samego wieczoru oczy fanów skierują się w stronę Wysp Brytyjskich. Na osiemnastej gali Bamma perspektywiczny zawodnik młodego pokolenia Krzysztof Klaczek podejmie próbę odebrania pasa mistrzowskiego w kategorii piórkowej Tomowi Duquesnoyowi.